Także będzie to zakończenie naszej dzisiejszej uroczystości i oby zostało z nami na zawsze.
Żołnierze wyklęci by, by, byli ostatnią siłą, to byli ostatnie, to były ostatnie oddziały, ostatni ludzie, którzy walczyli czynnie o niepodległą Polskę i oddali za tą Polskę życie. Za jaką Polskę? Przecież oni nie walczyli za P R L, tylko walczyli za drugą Rzeczypospolitą, którą reprezentował rząd londyński. No nie ma, proszę Państwa, skutków bez przyczyny. Niestety przegraliśmy, sojusznicy nas zdradzili, no i żyjemy w P R L-u. Ta Polska, w której teraz żyjemy, to nie jest taka Polska jak przed wojną. Nie jest ona w pełni suwerenna i niepodległa. Rządzą różne ugrupowania wspierane, nie wiadomo, no, przez różne siły, oczywiście z zagranicy. Teraz mamy problem ogromny, no bo już do, do władzy dostało się ugrupowanie, które ciągnie nas w dół, ciągnie w stronę likwidacji państwa polskiego. Likwiduje się suwerenne państwo, likwiduje się niepodległość, likwiduje się w ogóle pamięć narodową, pamięć o tych właśnie żołnierzach wyklętych. Nie ma skutków bez przyczyny. Przyczyn... Mogliśmy mieć niepodległość już w osiemdziesiątym pierwszym roku. Taka Litwa, małe państwo, ona już nie, jeszcze nie była państwem, przyjęła konstytucję przedwojenną. I, i naszym prawem legalnym właściwie do tego czasu nieodwołanym, bo nikt nie, nie, nie odwołał konstytucji kwietniowej, która rządziła pa-, państwem polskim przed wojną. Nikt, nikt tej konstytucji nie unieważnił. Nikt nie unieważnił przedwojennego ustawodawstwa. A niestety no, prezydent na uchodźstwie popełnił ogromny błąd i przekazał insygnia władzy i konstytucję Lechowi Wałęsie. Oczywiście tego prawa nie wprowadzono do życia. No i mamy skutek. Trwa P R L. Okrągły stół za, jakby za, chciał zalegalizować P R L. Po prostu do, dogadano się, jak to powiedział Czarzasty. Do, do, dogadano się, no i, no i straciliśmy całkowicie już właściwie suwerenność. Powinniśmy walczyć o to, żeby przywrócić drugą Rzeczypospolitą. Konstytucję kwietniową, ordynacje wyborcze do Sejmu i Senatu i całe ustawodawstwo. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, bo mi poczet sztandarowy sygnalizuje, że zamarznie. Proszę, proszę operatorkę sprzętu o uruchomienie, a Państwa o godne odśpiewanie tego zamiast modlitwy.
Tę wolność, którą w Polsce z łaskawości Twojej mamy, Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za pokój, którym cieszyć się możemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, którą czasem naszym losem nazywamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za szansę, którą co dzień marnujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, której bronić, aż do śmierci przysięgamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność wymarzoną, której sprostać nie umiemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, którą z troską Twej opiece powierzamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy.
Dziękuję. Poczet sztandarowy odprowadzić.
Dziękuję Państwu bardzo. Myślę, że te chwile zostaną Państwu głęboko w sercu. Do zobaczenia na najbliższych uroczystościach, w których będziemy bronić naszej ojczyzny. I pamiętajmy o siódmego kwietnia. Nie zapomnijmy. Dziękuję. Z Panem Bogiem. Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Mamy Boże głowy, polski naród, polski lud, królewski szyk piastowy, by nas srebrnił róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. I ostatniej kropli łzy bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie wschód i pył. Żydowska zawierucha, będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Tu nam twarz i dzieci nam Germanii, ojczyzna niech kupiec nasz, Bóg będzie nam hetmanił. I złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Tu jest Polska, a nie Poli!
Tu jest Polska, a nie Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć, śmierć!
Śmierć wrogom Polski!
Śmierć, śmierć, śmierć!
Czołem Krzysiu.
Witam, witam kochani, witam kochani.
Pani się będzie denerwowała, czy
Przez komunę wykręci.
A ja to nie, nie umiem tego.
Co roku jest, a to co roku jest, to niestety, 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 wielu już, wielu już nie ma.
Paweł, Paweł, jesteśmy.
Tu jesteśmy, Adam, tu jesteśmy.
Chodźcie, kochani, do nas. Chodźcie, nasi niezależni, chodź, chodźmy do nas. Chodźmy do nas, chodźmy do nas. Zapraszamy.
Walczył bardzo o pomnik Wstęga Pamięci, jeśli dobrze pamiętam, jeśli dobrze sięgam pamięcią do Wstęgi Pamięci, pomnik żołnierzy Armii Krajowej, który miał powstać na wałach wiślanych, czy tam na koło Wawelu, przeszkadzał Wantuchowi, przeszkadzał radnemu Wantuchowi i innym, bo jak Wantuch stwierdził, że jemu ten pomnik Wstęga Pamięci będzie zasłaniał Wawel.
Zapraszamy.
Ja byłem w tamtym miejscu, gdzie był ten pomnik, to wszystko taka jakby propozycja postawienia i zwróciłem uwagę na to, że Wantuch musiałby być nieźle naprany, musiałby leżeć mordą w trawie, musiałby leżeć mordą w trawie, żeby nie widzieć, patrzyć ten pomnik Wstęga Pamięci w Wawelu. Nie przeszkadza żadnemu z radnych, nie przeszkadza chińszczyzna, te całe, te, te, te całe tamte, no, stragany z chińszczyzną, to radnym Krakowa nie przeszkadza, a przeszkadzała im Wstęga Krakowa od dwudziestu trzech lat. Tutaj, tak, dwadzieścia trzy lata już starają się pani Małgorzata i członkowie, działacze walczą o postawienie tutaj pomniku ofiar zwyrodnialcom, zwyrodnialcom żydowsko-komunistycznym, żydobolszewi, bo powiedzmy sobie otwarcie szczerze, tak? Żydobolszewia mordowała tutaj w tych kwartałach na Pomorskiej na wszystko. Między innymi e, te Różański, czy jak się nazywali ci, którzy zostali przywiezieni dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Rozpoczął się najazd e, N K W D na czołgach właśnie e, wysłani tutaj Żydokomuna, Żydobanderowszczyzna wysłana tutaj na teren Polski, aby mordować, mordować między innymi Inkę, której brakło sześć dni, żeby skończyła osiemnaście lat, i trzy zwyrodnialcy, trzy zwyrodnialcy zamordowali y, młodą kobietę, dziewczynę, która była sanitariuszką y, w piątej Wileńskiej Brygadzie.
I nie zapominajmy i stawajmy z prawdą, prawdą oko w oko. Był tutaj przedstawiciel e, Eurotożłobowca, jakiego e, jako, jakoś dwa, trzy lata temu i rok temu się nie pokazał. Pamiętajmy, dzisiaj jest rok, jest rok wyborczy. E, pamiętajcie, że radni PiSu tutaj już są w Radzie Miasta Krakowa już dwadzieścia parę lat, odkąd PiSiorzy stoją.
Wymieniają się, raz ci rządzą, raz ci rządzą i...
E, tak jest dokładnie, więc głosujcie tylko i wyłącznie na jedyny prawdziwy, jedyny uczciwy Komitet Wyborczy Wyborców Zjednoczeni dla Krakowa, gdzie tu reprezentantem jest kandydat tego K W W, jedyny uczciwy, prawdziwy
Adamie, witam czołem, parę słów.
Witam, witam.
kandydat.
Dziękuję Ci, Krzysztofie. Ja chcę powiedzieć tak, że jesteśmy w tym miejscu, w miejscu, w którym powinniśmy być, niezależnie od podziału. Przekonam tutaj, że nie wszystkie środowiska są o jednym czasie i że za godzinę będzie tutaj, będą tutaj inne ugrupowania, które są blisko nas, ale niestety nie są z nami. Martwi nas jedna rzecz, że tu jest jakaś polityczna ustawka, której my absolutnie nie chcemy. Oczywiście cieszymy się, że jakieś inicjatywy są popierane przez takie czy inne ugrupowanie, natomiast jesteśmy przeciwni zawłaszczaniu tych uroczystości przez jakąkolwiek opcję polityczną. Musimy być ponad to. Nie możemy dzielić na Polaków lepszych i Polaków gorszych. Tutaj Krzysztof przypominał te szczegóły, można powiedzieć, tej, tej, tego mordu, tak, i tej hekatomby.
Hekatomby, hekatomby.
Natomiast, natomiast, tak, natomiast y, kwestia polskości i patriotyzmu jest w naszym programie samorządowym.
Rzezi, rzezi.
My musimy przywrócić miastu Kraków, po pierwsze jego królewski charakter y, tysiącletniej historii tego miasta, a z drugiej strony polskości tego miasta. Nie może być tak, że dzisiaj to miasto zaczyna wyglądać jak kosmopolityczny, można powiedzieć, bałagan. I dlatego tutaj jesteśmy. Nie będziemy na bazie tej uroczystości budować jakąkolwiek politykę, bo nasz społeczny komitet i ja osobiście jako kandydat na prezydenta miasta Krakowa jestem jedyny społeczny, jestem jedyny apolityczny. Zależy nam na tym, żeby w tych wszystkich uroczystościach nie dzielić na lepszych, gorszych Polaków. Mamy, by, mamy być tu, mamy być pod Krzyżem Katyńskim i mamy jedenastego lipca być na mszy żałobnej wołyńskiej.
Wołyńskiej.
I o to tutaj chodzi. Także bardzo dziękuję wszystkim, którzy tutaj przybyli z nami. Jeżeli chcą zabrać jakiś głos, może kandydaci.
Adamie, zaproś jutro na debatę o godzinie.
Tak, tak. I oczywiście zapraszam. A właśnie, no i teraz najważniejsza rzecz. Otóż okazuje się, że mimo tego sprzeciwu mediów i, i całkowitego sekowania